Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym snapchatowym Q&A. Poprosiłam Was na Snapchacie właśnie, żebyście zadawali mi jakieś pytania do Q&A i zadaliście ich całkiem sporo, także mam je na moim telefonie i zaraz będę na nie odpowiadać. Także jeśli jesteście zainteresowani, jeśli lubicie Q&A, bo ja osobiście uwielbiam, zapraszam Was do oglądania. Pierwsze pytanie, czy podobało Ci się tegoroczne Euro? Bardzo podobało mi się tegoroczne Euro. Generalnie ja jestem tak mega wkręcona w piłkę nożną od poprzedniego Euro, czyli Euro 2012 i to Euro podobało mi się znacznie bardziej niż to poprzednie, wiadomo, ze względu przede wszystkim na grę naszej kadry, bo porównając sobie to, jak grali w 2012, a to, jak grają teraz w 2016, to jest dzień do nocy, naprawdę widać ogromną różnicę. Jestem mega dumna z naszej drużyny, naprawdę zaszliśmy bardzo daleko, a mogliśmy jeszcze dalej. Tylko wiecie, troszeczkę nam tam jakby szczęścia zabrakło. Podsumowując Euro 2016, to czy będzie seria Back to School? PS pozdrowisz mnie? Pozdrawiam Cię, dziewczyna z Krosna, bo tutaj widzę mi wysłała znacznik na Snapchacie. Także oczywiście, że ta seria się pojawi, nie mogłoby być inaczej. Ja uwielbiam tę serię właśnie nagrywać, ale też uwielbiam ją oglądać u innych youtuberów, czy to właśnie polskich, czy zagranicznych. Uwielbiam serię Back to School, to jest jedna z moich właśnie ulubionych serii, jeśli chodzi o filmiki na YouTubie. Samego powrotu do szkoły oczywiście nie lubię, bo kto lubi. Powiem tyle, że tych filmików się pojawi dosyć sporo na moim kanale, ale spokojnie, dopiero mamy końcówkę lipca, jeszcze mamy, wiecie, trochę wakacji, także spokojnie, jeszcze nie myślmy o szkole. No ale oczywiście te filmiki się pojawią jakoś pod koniec sierpnia. Czy nagrasz room tour, aktualizację i poranną rutynę? Słuchajcie, bardzo często prosicie mnie właśnie o takiego typu filmiki i ja coś takiego dla Was na pewno nagram, tylko chciałam to właśnie jakby wyjaśnić, dlatego uwzględniłam to pytanie właśnie w Q&A, żeby Wam troszeczkę opowiedzieć o tej sytuacji, jaką mam. W tle możecie zauważyć mój komputer, który dostałam, słuchajcie, na komunię i na tym komputerze właśnie montuję. Nie jest on już najnowszy, nie jest najszybszy, nie jest najlepszy i nie chcę na przykład nagrywać tych filmików teraz, w tym momencie, kiedy mam jeszcze ten komputer, bo po prostu wiem, że ten montaż byłby słaby i że po prostu sama forma filmiku by mi się nie spodobała, a po prostu nie chcę wstawiać na YouTube'a czegoś, co mi się nie będzie podobać, bo jeśli chodzi o poranną rutynę albo room tour, albo nie wiem, filmiki takiego typu bardziej wymagające, że tak powiem, to one wychodzą fajnie tylko jeśli jest fajny montaż, jeśli jest, nie wiem, podłożony głos do tego. No ja na moim komputerze takich cudów, że tak powiem, nie mogę zrobić, także musicie poczekać, bo planuję sobie kupić nowy komputer tak po moich 18 urodzinach, czyli pod koniec października, początek listopada, tak mniej więcej właśnie planuję zakupić nowy komputer i obiecuję Wam, że jak tylko mi się to uda, to te filmiki się będą pojawiać, także nie musicie się 500 tysięcy razy pytać, bo będą te filmiki. Spokojnie, musicie kilka miesięcy po prostu poczekać i na pewno one się pojawią. Czy byłaś kiedyś na meetupie, czy coś w tym stylu jako widzka? Byłam rok temu na meetupie we Wrocławiu i z tego całego wydarzenia nagrałam vloga, którego Wam mogę podlinkować, jeśli go jeszcze nie widzieliście. Byłam tam z Damianem i było naprawdę super. Mega dużo ludzi, mega fajna atmosfera. Tam po prostu wszyscy, którzy byli na tym meetupie, byli mega wkręceni w YouTube'a i albo to byli Właśnie widzowie, albo to byli ci więksi, albo mniejsi nawet youtuberzy. Po prostu wszyscy chodzili z aparatami, nagrywali, to było coś niesamowitego. I słuchajcie, w tym roku też wybieram się na meetup do Wrocławia właśnie. Z tego co pamiętam, to jest on 27 sierpnia, także pod koniec wakacji, więc jeśli ktoś z Was, z moich widzów chciałby wpaść i nie wiem, przybić piątkę, pogadać czy coś, to bardzo chętnie i zapraszamy. Wolałabyś usunąć obecny kanał i zacząć nagrywać od nowa, czy usunąć wszystkie swoje zdjęcia w telefonie? To jest bardzo proste dla mnie pytanie. Oczywiście, że wolałabym usunąć wszystkie zdjęcia w telefonie, bo mogłabym je zgrać na przykład na komputer albo na jakiegoś pendrive'a, czy płytę, czy cokolwiek i wtedy mogłabym je usunąć i miałabym dużo pamięci w telefonie, chociaż na to akurat nie narzekam. A jeśli miałabym usunąć wszystkie tam filmiki, czy nie, usunąć mój obecny kanał i zacząć od nowa nagrywać, to na pewno bym tego nie zrobiła, ponieważ jestem tutaj już ponad 2 lata. Wow, długo. Poświęciłam na ten kanał dużo czasu, dałam w te filmiki dużo serca i po prostu nie umiałabym, znaczy nie umiałabym, nie chciałabym po prostu zaczynać wszystkiego od nowa, bo jednak już zbieram powoli jakąś małą grupkę osób, które chcą mnie słuchać, które tam w jakiś sposób znalazły mój kanał i którym się to podoba. I gdybym miała to wszystko zacząć od początku, to nie wiem, za dużo pracy po prostu by poszło na marne moim zdaniem. Czy jesteś zadowolona ze zwycięstwa Portugalii w Euro i że są obecnymi mistrzami Europy? Komu kibicowałaś na Euro oprócz Polski oczywiście? Słuchajcie, to jest temat dosyć kontrowersyjny, no bo wiadomo, że jedni są fanami właśnie reprezentacji Portugalii, inni nie. Ja osobiście z jednej strony się cieszę, że Portugalia wygrała, bo w finale pokazali, że mogą wygrać nawet bez swojej największej gwiazdy, czyli Cristiano Ronaldo, ale z drugiej strony moim zdaniem troszeczkę fartem jakby weszli tam do półfinału i do finału, bo w sumie gdyby nie ten mecz, który grali z Polską, to nie wiadomo, czy by weszli i przez to by też nie wygrali. Nie wiem, wiecie co, każdy ma inne zdanie i ja w sumie jestem neutralna co do tego, bo nie wiem. Jeszcze komu kibicowałam na Euro oprócz Polski? Kibicowałam Niemcom, bo bardzo lubię oglądać właśnie mecze niemieckich klubów, na przykład Borussii czy Bayernu. Poza tym też kibicowałam Francji, bo bardzo podobała mi się gra właśnie francuskiej reprezentacji. Trochę mi szkoda w sumie, bo wolałabym szczerze powiedziawszy, żeby wygrała Francja, no ale trudno. No. Taka jest piłka, taki jest sport niestety. Jakie są Twoje ulubione sklepy z ciuchami? Więc moje ulubione sklepy z ciuchami, w których najczęściej kupuję właśnie ubrania, to jest H&M i Bershka. To są takie dwa sklepy, do których ja wejdę i praktycznie w 98% zawsze wyjdę z jakąś siatką, zawsze coś kupię. I generalnie tam podobają mi się najbardziej ubrania, są takie najbardziej w moim stylu, więc wydaje mi się, że to są te dwa sklepy. Twoje największe marzenie? Ciężkie pytanie zadałaś. Nie mam pojęcia, jakie jest moje największe, największe marzenie, bo ja mam dużo marzeń, takich dużych, ale nie wiem, jakie jest moje największe marzenie. Ale z takich ważniejszych, no to bardzo chciałabym spotkać <laughs> Justina Biebera, no to jest oczywiste. Chciałabym być szczęśliwa, chciałabym w przyszłości mieć kochającą, szczęśliwą rodzinę, chciałabym mieć pracę, która będzie mnie uszczęśliwiała, która będzie po prostu pomagała mi się spełniać w jakiś sposób.
Żebym utrzymywała kontakt z moimi obecnymi przyjaciółmi, żeby to się nigdy jakby nie zakończyło, bo to by było straszne, serio. Nie wiem, no dużo mam takich marzeń, ale to są takie, które tak teraz przyszły mi do głowy. Czego się najbardziej boisz? Nie wiem, czy chcę odpowiadać na to pytanie, bo jak wam odpowiem, to teraz wszyscy będą wiedzieli, czego się najbardziej boję. A nie wiem, czy chcę, żeby wszyscy to wiedzieli. No ale dobra, odpowiem wam. Od kiedy byłam małym dzieckiem, zawsze bałam się szybkości. Nie wiem do końca, jak to wytłumaczyć. Zawsze, kiedy na przykład jechaliśmy jakąś autostradą i mieliśmy na przykład uchylone szyby i jechaliśmy mega, mega szybko, to ja się wtedy zaczynałam tak mega stresować i się właśnie boję do teraz w sumie troszeczkę szybkości. <laughs> Panicznie boję się też pająków i niezależnie od tego, czy ten pająk jest taki, czy taki, to ja się będę tak samo bała i... Czego nie lubisz w ludziach? Słuchajcie, to jest bardzo ogólne pytanie i nie mam pojęcia, jak na nie odpowiedzieć tak ogólnie, żeby wszystkich ludzi jakby zakwalifikować do jednej właśnie odpowiedzi, ale generalnie coś, czego nienawidzę w ludziach, to jest zazdrość. Obecnie bardzo dużo ludzi jest zazdrosnych praktycznie o wszystko. Jeśli komuś się coś uda, jeśli ktoś osiągnie jakiś sukces, to ta druga osoba nie umie się cieszyć z tą osobą, tylko po prostu zazdrości jej i od razu wyszukuje się drugiego dna, że co ta osoba musiała zrobić, żeby coś tam osiągnąć. To jest moim zdaniem mega słabe i mega żałosne, że nie każdy umie się cieszyć jakby ze szczęścia drugiej osoby, ale też taki brak szacunku do tej osoby, brak szacunku do jej czasu, kiedy na przykład ktoś się notorycznie spóźnia, nie wiem, po 2 godziny na jakieś umówione spotkanie, albo po prostu nie przychodzi na to spotkanie, albo cały czas odwołuje te spotkania, to jest mega irytujące, serio. Co najczęściej oglądasz na YouTubie? Najczęściej na YouTubie oglądam vlogi, ja jestem zakochana, jeśli chodzi o oglądanie vlogów, tak jak doskonale wiecie, jeśli tam oglądacie mnie od dłuższego czasu, bo cały czas Wam o tym mówię, cały czas Wam polecam jakieś kanały właśnie z vlogami, bo uwielbiam takiego typu filmy. Nie wiem, nawet kiedy ktoś nagrywa właśnie vlogi codziennie i nie robi nic interesującego, tylko są to takie vlogi domowe, ja i tak je uwielbiam, bo po prostu lubię jakby oglądać życie innych ludzi. Nie wiem, czy to do końca <laughs> dobrze zabrzmiało, tak jak chciałam, żeby zabrzmiało, ale po prostu interesuje mnie to, co na przykład ludzie robią w Stanach, w Australii, gdziekolwiek, po prostu w innych krajach, bo wtedy mogę też poznać ich język, ich, kulturę, miejsce na przykład, gdzie mieszkają, gdzie żyją na co dzień, ale też uwielbiam oglądać takie vlogi z podróży, gdzie ktoś wyjeżdża i pokazuje jakieś, nie wiem, egzotyczne miejsca, do których nie mam pojęcia, czy ja kiedyś pojadę. I to jest naprawdę coś niesamowitego, bo można się poczuć tak, jak my byśmy byli razem z tą osobą w jakiejś podróży, czy właśnie na co dzień. Można tę osobę lepiej poznać niż na takim filmiku zwykłym gadanym. I naprawdę to jest coś mega. I kiedyś tak Może nie, że nie przypadałam, ale bardzo rzadko oglądałam vlogi, a od jakichś, nie wiem, 2-3 lat jestem po prostu zakochana i mogłabym tylko takie filmy oglądać. O, słuchajcie, wy mi tyle pytań zadaliście odnośnie Starbucksa i tak mi zrobiliście ochotę właśnie na picie ze Starbucksa, że po prostu was uduszę normalnie. No dobra, ale mam dwa ulubione picia. Pierwsze to taka kawa mrożona, karmelowe frappuccino, najlepiej z kawałkami czekolady. Mówię wam, jeśli nie próbowaliście, to spróbujcie, bo jest przepyszna. A drugie picie jest sezonowe, <laughs> niestety jest dostępne tylko wiosną i latem w Starbucksie, nad czym ja ubolewam. I jest to berry hibiscus. To jest taki sok, bardzo popularny. Kim chciałaś zostać, gdy byłaś małą dziewczynką? Słuchajcie, tutaj po prostu będzie milion wymienionych zawodów, bo po pierwsze chciałam zostać piosenkarką, ale niestety moja kariera zakończyła się, zanim się rozpoczęła, że tak powiem, bo okazało się, że jednak nie mam talentu, jeśli chodzi o śpiewanie. No, totalnie nie mam. <laughs> Potem chciałam być aktorką i to w sumie przez bardzo długi czas i w sumie przez to, że byłam w kółku teatralnym całe przedszkole i na początku podstawówki, mega byłam w to wkręcona, uwielbiałam te zajęcia i właśnie przez kilka dobrych lat myślałam o aktorstwie. Potem w końcu mi przeszło i chciałam zostać tancerką. A generalnie jeśli chodzi o takie zawody, nie zawody, to chciałam zostać księżniczką. Jaka była Twoja ulubiona bajka z dzieciństwa? Słuchajcie, właśnie na ten temat już od jakiegoś dłuższego czasu planuję nagrać filmik o właśnie moich ulubionych bajkach czy ulubionych filmach z dzieciństwa, bo naprawdę było tego sporo i ostatnio sobie zaczęłam nawet internety przeszukiwać i poznajdowałam jakieś odcinki, w ogóle zaczęłam oglądać i masakra, to jest takie ekstra. Jest tych bajek naprawdę mega dużo, ale teraz Wam powiem tylko o kilku, które mi się dosłownie przypomną. Także na pewno uwielbiałam Misia Uszatkę, byłam zakochana po prostu w tej bajce i do teraz na YouTubie tam jest kilka odcinków i po prostu aż mi się chce płakać, jak to oglądam. Dalej był oczywiście Clifford, Bracia Koala, Olinek Okrąglinek, Tabaluga, no i wiele innych bajek. Musiałabym sobie po prostu je wszystkie wypisać na kartce, bo mam taką super pamięć, że <laughs> nie pamiętam więcej, ale no to były jedne z moich ulubionych. Co powiedziałabyś 13-letniej wersji siebie z przeszłości? Jakie dałabyś jej rady? To pytanie jest naprawdę zarąbiste, mega jest po prostu, strasznie mi się spodobało, jak je zobaczyłam. Także co ja bym powiedziała 13-letniej sobie, gdybym mogła? Na pewno, żeby nie przejmowała się tak do końca opinią innych ludzi, bo tak naprawdę nie jest ona aż tak ważna, nie jest najważniejsza. Żeby nie podążała ślepo za swoją przyjaciółką i za różnymi jej pomysłami, które nie są najlepsze dla nich. Żeby nie bała się spełniać swoich marzeń i że w przyszłości spotkają jeszcze dużo strasznych i okropnych rzeczy, ale też wspaniałych, więc ma być gotowa na nie i ma je przede wszystkim doceniać, bo nie zawsze będzie doceniała to, co ma. Potem dopiero kiedy to coś straci, będzie to doceniała i będzie sobie myślała, że co by było gdyby, żeby pamiętała, że ma wokół siebie kochających przyjaciół, ma wokół siebie wspaniałą rodzinę I żeby po prostu, no, doceniała to, że ich ma. Nie wiem, coś takiego bym powiedziała. I słuchajcie, to tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze Q&A. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie kciuka w górę i możecie też zasubskrybować mój kanał na dole. W opisie macie oczywiście wszystkie linki, wszystkie nazwy do różnych kont społecznościowych. Polecam dodać mnie na Snapie czy na Instagramie, bo tam jestem w sumie najczęściej, tam dużo rzeczy fajnych z mojego życia dodaję, także zapraszam. O następnym Q&A też Was będę informowała na Snapchacie, także polecam właśnie mnie dodać choćby ze względu na to. Także co, dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!